Dobry wieczór Państwu. Ja tak w biegu, w przelocie parę ważnych słów. Ważnych słów o naszej ojczyźnie. Nie jest dobrze, a czeka nas cały, prawie cały jeszcze dwa tysiące siedemnasty rok. I chciałem tak Państwu, moim rodakom, powiedzieć, żebyście wytrwali, żebyście byli w zgodzie, żebyście... Koszmarne jest, to wszystko naokoło nas jest koszmarne i musimy to przebyć, musimy te, to słońce Żoliborza, żeby jednak przestało świecić, bo naprawdę, naprawdę to od tego zależy cała nasza przyszłość, nie tylko tego następującego roku, ale i jeszcze następnego, i jeszcze następnego, i jeszcze następnego, i jeszcze na... Halo? Boże święty, to, to pan? Pan prezes? Jezus Maria, ale skąd, dla, dlaczego, dlaczego? No jestem wzruszony, znaczy jestem może bardziej przerażony niż wzruszony. Nie, panie prezesie, nie, ja, ja nic takiego, ja tutaj tylko tak parę tych, tych słów do, do narodu. Ja wiem, że pan do narodu, a nie ja, ja do narodu, co ja jestem, nic jestem. Panie prezesie, a tak? Ależ oczywiście, dobrze, ależ z całą przyjemnością. Nie no, posłuszny będę, no absolutnie nie. Chodzi o to, prawda, żeby ten nasz naród jakoś tak wziąć krótko, żeby, żeby, żeby słońce świeciło nad nami, tak, nad Żoliborzem, nad Polską całą, nad, nad całą wschodnią Europą, nad tym, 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 tymi, tymi y, państwami, które są y, razem z nami, z pana, tym, tym, tym Waszczykowski, czy jakoś, no, nie wiem, nie o to. Panie prezesie, przysięgam, będę, będę na stanowisku, będę trwał, będę posłuszny i, i, i najserdeczniej panu prezesowi dziękuję. Jestem, jestem jeszcze raz powtarzam się, ale to człowiek pierwszy, pierwszy raz w życiu taka, taki zaszczyt, taki, taki coś, no nie wiem jak, jak w ogóle, w ogóle powiedzieć. Kłaniam się, nie zabieram czasu, wiem, że pan prezes ma, ma wyższe, wyższe cele, wyższe sprawy. Tak, przysięgam panu. Słyszał pan? To jest szczere. Jeszcze raz. Teraz już pan słyszał? Tak, to ja i będę taki, będę. Kłaniam się, panie prezesie. Pa, pa, pa. Pa. Jezu, co teraz ze mną będzie? Matko Boska, co robić?